Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Dziś przygotowałem dla Was sałatkę cezar z kurczakiem. Zapraszam! Sałatka cezar wbrew pozorom nie jest trudną sałatką w przygotowaniu. Przygotowanie jej zaczniemy sobie od sosu, który jest tak naprawdę kluczem do sukcesu tej sałatki. Sos jest banalnie prosty tak naprawdę. Potrzebujemy kilku składników, wymieszamy je i mamy gotowe, nic nie trzeba czekać. Przede wszystkim bazą tego sosu jest majonez. Będziemy go potrzebowali cztery yy, łyżki. Ok. Do tego będziemy potrzebowali łyżeczkę musztardy, najlepiej sarepskiej. Teraz do tego jeszcze będziemy potrzebowali yy, ocet z czerwonego wina, jedną łyżkę. Do tego sos Worcester też jedną łyżkę. I do tego będziemy potrzebowali dwa ząbki, albo dwa małe, albo jeden duży ząbek czosnku, które sobie posiekamy. Możecie zrobić tak jak ja, żeby było szybciej w przygotowaniu sałatki. Zróbcie sobie po prostu wcześniej grzanki. Ja sobie grzanki zrobiłem wcześniej tak, aby były teraz e, zimne, żeby nie były ciepłe, żeby mi się potem mm, sałatka cała nie nagrzała. Grzanki przygotowałem na suchej patelni bez dodatku żadnych przypraw mm, z chleba tostowego, z trzech kromek. Po prostu pokroiłem w kostkę i od suchej patelni zacząłem je prażyć i zrobiłem grzanki. Teraz, gdy mamy wszystkie składniki naszego sosu, to po prostu go mieszamy, żeby połączyły się wszystkie składniki. Wymieszany sos sobie odstawimy, zajmiemy się teraz filetem, bo ja Cezara robię z filetem, wiadomo też Cezar jest robiony bez fileta, ale ja na przykład uwielbiam z kurczakiem Cezara jeść, dlatego dodaję do niego kurczaka. Też nie będziemy jakoś specjalnie marnować tego kurczaka, bo ma być on dodatkiem, no tak jak powiedziałem, kluczem do sukcesu, jeżeli chodzi o Cezara, to właśnie jest ten sos. Ja mam tutaj przygotowane dwa filety, które pokroję sobie w kawałki dość grube, żeby było też czuć to mięso, jak będziemy jedli naszego Cezara.
Tak, żeby był grubiej, to też dlatego, żeby ten nasz kurczak, którego podsmażymy zaraz na oliwie, żeby on nie był za suchy. Żeby jednak ten filet był soczysty. Zanim go usmażymy, ja jeszcze sobie go troszkę tutaj rozłożę na desce i przyprawię delikatnie. Ale mówię, nic specjalnego, tylko sól i pieprz. Pamiętajcie, pieprz świeżo mielony. Nie ma lepszego. Ok. Mamy mięsko lekko przyprawione. Teraz będziemy sobie rozgrzewać oliwę. Dwie łyżki, może trzy, żeby nasz kurczak się usmażył. Jeżeli nie dacie rady usmażyć kurczaka na raz, że tak powiem, to usmażcie go partiami. Nie pchajcie kurczaka, żeby było jeden na drugim, bo wtedy Wam się nie usmaży. Deskę sobie postawimy tutaj, przyda nam się, a w tej chwili ja sobie wcześniej umyłem sałatę, która też jest bazą naszego Cezara. W wielu przepisach, które widziałem gdzieś w internecie, w, na, w Cezarze występuje yy, sałata rzymska, ale występuje yy, pokrojona. Ja nie jestem zwolennikiem krojenia sałat, wolę je porwać. Tak jak na przykład w przypadku sałaty lodowej. Pamiętajcie, nigdy nie krójcie sałaty lodowej, dlatego że robi się gorzka. A z sałatą Cezar uważam, że łatwo jest ją przerwać. Niektóre liście nawet można zostawić całe. Więc uważam, że nie ma sensu tutaj krojenie. Rozkładamy sobie sałatę. W międzyczasie pamiętamy, że nasza oliwa się rozgrzewa. Jeżeli mamy rozgrzaną oliwę, wrzucamy kawałki kurczaka. One szybko będą dochodzić, więc musimy szybko reagować. Ja sobie wrzucę na kilka partii. Przyda mi się ręcznik papierowy, żeby soczyć od zbędnego tłuszczu. Będziemy sobie je tutaj przykładać. W międzyczasie dalej wracam do naszego Cezara i do naszej sałaty rzymskiej. Ok, myślę, że tak półtorej główki to jest wystarczająco. Myślę, że wygląda już super. Jeszcze lekko poprzerywam. Już słyszę, że tam nasz kurczak potrzebuje przewrotki.
W międzyczasie przekładam nasz sos do sałaty, żeby ją dobrze wymieszać. Jednak zostawiam sobie ze dwie łyżki tego sosu, żeby też polać go po górze. Teraz tą sałatę dobrze mieszam z tym sosem, żeby każdy z liści go poczuł, żeby każdy go chociaż troszkę dotknął, żeby każdy liść, który nasi goście będą próbować, był polany tym sosem, był obity tym sosem. Jak mamy tak zrobione, to teraz tylko dosmażamy kurczaka. Ja dosmażę kurczaka i za chwilę do Was wracam. Ok, kurczaka mam, już jest usmażony, lekko sobie przestyga. My w międzyczasie jeszcze teraz sobie pokroimy pomidorki koktajlowe. Mam tutaj około sto gram. Przekrajamy tylko na pół. Jeżeli macie większe pomidorki koktajlowe, to przekrójcie sobie je na cztery. Ja mam dość małe, dlatego przekrajam na pół. Myślę, że też spoko byłoby, mm, gdybym zostawił je całe, aczkolwiek chcę, żeby było tak elegancko, dlatego kroję je na pół. Ok, pomidorki pokrojone. Teraz przekładamy je do naszej sałaty. Ok. Teraz naszego kurczaka przekładamy do salaterki. Jeszcze jest lekko ciepły, ale za chwilę ostygnie. Już tak naprawdę niektóre kawałki są zimne. Układamy go. Ok. Teraz, tak jak wspomniałem, przygotowane wcześniej grzanki wrzucamy na sałatkę. Reszta sosu ląduje teraz też na naszej sałatce. Pachnie już nieziemsko. I ostatni składnik, jakim jest tarty parmezan. Tutaj już w zależności jak bardzo lubicie parmezan, tyle go dodajecie.
Sałatka wygląda obłędnie, smakuje obłędnie, pachnie obłędnie. Myślę, że jest idealną opcją na rodzinne spotkania. Myślę, że jest idealną opcją dla osób, które przychodzą do Was na grilla, a teraz sezon jest w pełni, ale nie do końca przepadają za grillowanym mięsem. Możecie podać to jako alternatywę. Myślę, że ta sałatka jest znana prawie wszystkim i chyba przez prawie wszystkich lubiana. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy jedliście już Cezara. Jeżeli tak, to czy robicie go tak, czy jakoś inaczej. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, jeżeli macie swój sprawdzony przepis na Cezarę, ja chętnie też go spróbuję. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, bo to poszerza moje zasięgi, a my widzimy się już następnym razem, także trzymajcie się, cześć!